Powoli kończymy przygodę z tym mieszkaniem. Dzisiaj był akt notarialny. Pykło, chociaż też nie odbyło się bez... Bez czego? Bez przygód. Przygody były z paniami ze spółdzielni. Ponieważ stwierdziły sobie, że skoro wydały mi już dwa zaświadczenia o niezaleganiu, bo jedno było potrzebne najpierw do banku, że nie zaleguje, jaka jest powierzchnia, jaki jest coś tam. Potem następne było potrzebne do notariusza, bo to był kolejny miesiąc, zanim, że tak powiem, ta sprawa się ruszyła. Następnie okazało się, że jednak klienci nie dostali kredytu w tym banku, co chcieli, tylko w innym, więc no jeszcze jeden <laughs> miesiąc się przeciągnęła umowa sprzedaży. No tak to jest niestety z kredytami i dlatego też było kupione to drugie mieszkanie podczas tego, gdy to było w trakcie, żeby nie marnować czasu. I pani stwierdziła, że no skoro już tyle tych zaświadczeń brałem, to tym razem muszę poczekać te siedem dni roboczych, jakie one mają na wypisanie. A że klienci zadzwonili w poniedziałek, że chcą akt notarialny w piątek, no to nie dało rady. Ale nie ma sytuacji bez wyjścia, każdy problem da się rozwiązać. Więc po prostu pokazaliśmy ostatnie zaświadczenie podczas aktu notarialnego o niezaleganiu. Pokazaliśmy przelew, przelew yy, czynszu za, za obecny miesiąc. Opisaliśmy ładnie to w akcie notarialnym, każdy się pod tym podpisał, każdy się na to zgodził i nie było problemów. A teraz co zostało? Teraz trzeba posprzątać, posprzątać to mieszkanie po homestagingu, ponieważ no dopóki transakcja nie była spięta, dopóty nie, nie sprzątaliśmy, nie chowaliśmy tego wszystkiego, no bo nigdy nic nie wiadomo. Teraz jeszcze nigdy nic nie wiadomo, ponieważ przy sprzedaży na kredyt to się troszeczkę jeszcze inaczej odbywa. Nie macie całej gotówki od ręki, ale o tym opowiem albo później, albo w następnym w ogóle filmiku. Zobaczymy, jak nam to dzisiaj pójdzie, bo troszeczkę się śpieszymy, a chcemy mieć to, mieć to z głowy. No i to w sumie tyle. Najważniejsza informacja, że, że sprzedane, że akt podpisany, więc w razie czego można już ścigać komornikiem. <laughs> Oby nie. Eee, klienci bardzo sympatyczni, bardzo mili, także akt w bardzo, bardzo przyjemnej, przyjem-, przyjemnej atmosferze. Eee, wszystko bezproblemowo. Akurat Państwo, którzy to kupowali, znali panią notariusz, u której my zawsze też kupujemy, więc akt był u pani notariusz, którą wszyscy znali, z której wszyscy są zadowoleni, więc w ogóle było wszystko picobello. No i tyle. A teraz bierzemy się z Eweliną za sprzątanie. Właściwie ona już tam działa, tylko się chowa. O, tam, jak to się mówi, podupek widzicie. <laughs> O, nawet ręka się pojawiła. No i co? Działamy.
Jak widzicie, sprzątanie jest dużo szybsze niż rozkładanie. Już mamy prawie koniec. Cyk. O. Jeszcze jeden mały pokoik i po krzyku. Mieszkanie ogarnięte. Plus minus. Ponieważ y, od razu po akcie pojechałem tylko po Ewelinę, y, więc jesteśmy osobówką. Tutaj mamy wszystko naszykowane. Także jutro podskoczę busikiem, załaduję to, żeby było wszystko za jednym zamachem, żeby nie trzeba było tego tarabanić się, także zawsze, zawsze lepiej dostawczakiem. Jedynie co jeszcze muszę zrobić, to rozkręcić to łóżeczko, ponieważ nie mam ze sobą skrzynki z narzędziami i, i imbusów. Pozamiatać i umyć podłogę, bo troszeczkę kurzy się zebrało, troszeczkę, te, troszeczkę takich pyłków, więc, więc lepiej przed zdaniem mieszkania to jeszcze spokojnie, spokojnie przemyć i oddać mieszkanie w idealnym, w idealnym stanie. Także nieźle poszło. Cała transakcja w ogóle nieźle poszła pod względem finansowym, bo jestem zadowolony. No i tyle. Następny filmik to będzie podsumowanie, ile zrobiliśmy. No i myślę, że tak, że opowiem Wam jeszcze, jak wygląda sprzedaż mieszkania osobie na kredyt. Z czym to się wiąże, jakie tam mogą być opóźnienia w płatności, jeżeli jakieś występują. Także wszystko Wam opowiem następnym razem.